Chorzów zbiera się na rynku w Chorzowie pod Urzędem Miasta. Idziemy razem przemarszem na Stadion Śląski dopingować naszych piłkarzy. Dawaj panowie! Wszyscy na zbiórkę!
Silni i dzielni, tradycji wierni, ze śląskiej ziemi z ruchem idziemy milowym krokiem na szczyty ligowe, by za swą walkę dostać nagrodę, by znów zalśniła kolejna gwiazda na piętnastokrotny zmieniła się nazwa, by od dopingu trzeszczało w uszach. Z chorzowskim ruchem raduje się dusza.